Z problemami, jakimi borykaliśmy się, to akurat widzieliśmy, że mamy kilka urazów i pięciu zawodników nie mogło grać i jest to na pewno dla nas duży cios w prawie, dlatego że gramy tak co dwa dni mecz, ale dla nas dzisiaj był jeden priorytetowy cel, awans do następnej rundy i to się udało. To jest najważniejsze i teraz przygotowujemy się do meczu piątkowego z Polonią i generalnie na temat dzisiejszego meczu to, to co mówię, że cel był jasny, awans, to się udało i my już przygotowujemy się i myślimy tylko o Polonii Warszawa. Dziękuję.
Myślę, że moja drużyna też chciała awansować, no ale niestety zwycięzca mógł być tylko jeden. Nam się nie udało. Powód? Myślę, że bramki, sytuacje bramkowe, które mieliśmy, można było te, ten mecz spokojnie wygrać. Zaczęło się od pierwszej sytuacji Hernaniego w końcówce połowy. Później było kilka w drugiej. No, jeśli jest, nie ma skuteczności, ciężko jest wygrać mecz. Eee, myślę, że obyśmy nie wpadli w jakiś kryzys, ale to trzeba po prostu z tego wyjść, musimy przemyśleć. Dzisiaj część zawodników dostało szansę, czy je wykorzystali, sami Państwo widzieliście. Ja na pewno z tego jakieś wnioski wyciągnę.
Ja się bardzo cieszę, że dostałem szansę. Od trzech miesięcy <laughs> zagrałem albo dwóch miesięcy mecz. No trochę mało, ale co, muszę się pogodzić taką rolą. Przegraliśmy mecz, na pewno nie jesteśmy zadowoleni, że przegraliśmy, choć mieliśmy swoje sytuacje, ale nie wykorzystaliśmy i przegraliśmy.
No najważniejszy jest awans w tym meczu, to mówię, no szkoda, że akurat nie wykorzystaliśmy tego, bo jednym lepszym, dobrym podaniem do przodu do mnie to moglibyśmy, mogłem jechać parę razy sam na sam. Niestety nie wyszło, no, no cieszy najważniejszy awans jest w tym meczu, bo mówię, tak jak trener to zawsze powtarza, w dół meczu to nas nikt nie pokona.
No po tym słabszym no. meczu, słabszym, no bardzo słabym meczu z Legią chcieliśmy dzisiaj awansować, to, to, było, to było najważniejsze. No to się nie udało i na pewno żałujemy. Trzeba to przerwać jak najszybciej i jakieś punkty przywieźć z Gdańska. Mam nadzieję, że mobilizująco tylko i wyłącznie na nas to wpłynie.
Mieliśmy swoje sytuacje, tych sytuacji było dużo i wiadomo, jak takich sytuacji się nie strzela, to ciężko mecz wygrać. Jagiellonia bardzo się cofnęła i, i yy, praktycznie yy, w pierwszej połowie mieliśmy bardzo dużo tych sytuacji, w drugiej także. No i trudno, no, musimy teraz się podnieść, idziemy za trzy dni, mamy następny mecz e, za cztery i musimy praktycznie walczyć e, tak jak graliśmy na początku. Mam nadzieję, że może Andrzej Niedzielan dojdzie, że, że ta siła ofensywna się wzmocni, więc zobaczymy.